Siemanczko, z strony Maciej dziewięć pięć jeden, to jest kolejny odcinek z serii Kariera Klubu Maciejolandii. Dzisiaj mamy pierwsze miejsce w, w tabeli mm, tej naszej Ligi Krajowej. Ja po prostu będę właśnie nagrywał Ligę Krajową, jako, będę to nazywał jako Ligę Krajową. Tutaj ostatni jest Utrecht niby, ale przegrywaliśmy z nim jeden zero raz i później zaczynaliśmy wygrywać. Dzisiaj gramy mecz z Derby County, Napoli i czy zagramy z, Ba- z Blackburnem, to jeszcze nie wiem. I możemy powoli zaczynać. W moim składzie się nic nie zmieniło. Co do transferów, to nie wiem, czy będzie dzisiaj jakiś... Zależy tak naprawdę, czy będzie jakiś piłkarz, który się będzie do nas yy, tak naprawdę nadawał. Ponieważ chciałbym właśnie mieć jakiegoś zawodnika na C M, który miałby siedemdziesiąt ponad overalla. Lub właśnie siedemdziesiąt, więc dobrze, jak huby. Zrobiłem sobie ostatnio chwilową przerwę od nagrywania tych odcinków, ponieważ resztę tamtą nagrywałem jakoś tam w jeden, dwa czy nawet trzy dni, ale przez weekend sobie zrobiłem przerwę i teraz nagrywam dopiero y, po weekendzie. No i proszę Państwa, Firmino z piłką, Allen. Jeszcze seria, myślę, że może mi trochę pomóc, żeby więcej po prostu mówić na tych filmach, ponieważ tutaj jakby muszę komentować też spotkanie mm, właśnie mojego zespołu z innym. I teraz Roberto Firmino. Firmino faulowany, to będzie raczej rzut wolny. Bez y, żółtej kartki dla zawodnika Derby County. No i to będzie rzut karny. Tutaj już powinna być jakaś żółta kartka, no ale oczywiście jej nie będzie. I tutaj oddaje strzał Pedro Leon, no i jeden zero z Derby County. W ogóle nie wiem, czy w Derby County nie gra w ogóle Jóźwiak, ale nie zauważyłem. Widziałem, że gra tam jakiś Polak, ale nie wiem, czy to był Jóźwiak, czy ktoś inny, bo ja po prostu nie spojrzałem na skład. W sumie to też tak nie powinienem trochę pomijać składów. To ciekawe, czy ja to w ogóle zapamiętam. Yy, no. Teraz Allen. Allen wbiega w pole karne i nad bramką, ale będzie to przynajmniej rzut rożny dla Macieja Holandii. I teraz Korea. Tutaj niestety prosto w ręce Rossa. Szkoda, że już Wayne Rooney nie gra, to by tam przynajmniej mógł grać w tej drużynie przeciwnej. Chyba nie gra, nie wiem.
Podanie górą do Hazarda. Odebranie piłki, ale Firmino z tego skorzystał. Teraz Miguel Veloso. Veloso podał do Pedro Leona. Pedro Leon niestety stracił piłkę. Teraz Veloso tam będzie chciał walczyć o piłkę. To mu się oczywiście nie udało, bo po prostu tam nie dobiegł. Palaois i teraz to będzie faul. Proszę Państwa, Palaois. No niestety tutaj sfaulował. Diakhaby wygrywa yy, główką. Allen. Dostał podanie od Firmino. Firmino, no ale to będzie też tak rzut rożny. Żółta kartka dla Clarka, czyli dla obrońcy Derby County. Ogólnie zapraszam także na mój server Discord. Link będzie raczej w, w opisie. O dobra, ja już wiem, jaki Polak gra w składzie Derby County. Jest to Bielik, bo tam przed chwilą zauważyłem. Czy są jeszcze jacyś inni Polacy, to nie wiem. Oczywiście reklama, Matchmaster. Dobra, jesteśmy z powrotem. Teraz tutaj właśnie zobaczmy, na ile spotkań jeszcze Limoyne. Aha, tutaj nie, mo- nie możemy zobaczyć, no to szkoda. Czy chcemy tutaj wprowadzać jakieś zmiany? No, yy, zawodnicy jakoś nie wyglądają specjalnie na jakichś strasznie zmęczonych. Więc może zmian tutaj jak na razie nie będę żadnych wprowadzał. Możemy grać dalej. Knight. Tam Firmino chciał odebrać piłkę, Marriott. Keogh, Huddlestone. Coraz trudniejsze te nazwiska, no. Co odcinek coraz trudniejsze. Podanie do Bukayo Saki. Jeżeli podoba wam się ta seria, to dajcie łapkę w górę. Oczywiście yy, suba i wbić na serwer Discord. Nie wiem, ta seria jak na razie chyba mi się najbardziej chce ją nagrywać, ponieważ Fortnite tak średnio mi się chce nagrywać w sumie. No bo nie chce mi się jakoś później tego przesyłać. Nie wiem, tam godzinę na przykład na komputerze, a na telefonie przynajmniej mi tak nie zżera internetu. Więc jak sobie gram tutaj w to D L C i robię tam serię, to przynajmniej mi właśnie tak nie wyżera internetu, jest lepiej. Za Bukayo Saka niech sobie wejdzie może Przemysław Płacheta, jak już nam sugerują tą zmianę, to ją weźmy. Teraz tutaj Bielik. Bielik podał do Marriotta, Huddlestone. I faulowany przez Palaoisa, ale tam nie będzie żadnego upomnienia. No to teraz Roberto Firmino, Firmino, Firmino. Firmino powoli będzie wbiegał w pole karne. Firmino postanawia jednak wybiec z tego pola karnego. Podaje on do Prze- Przemysława Płachety, czyżby Przem... Ajajaj, już miałem mówić, że debiutancka bramka w tym sezonie. Teraz Pedro Leon schodzi.
I Roberto Firmino wywalił się tam. Niestety Palaois teraz. Jak haby do Roberto Firmino, Firmino, Firmino w polu karnym! No nieudany strzał niestety. Lawrence, Knight, Pereira, Diakhaby, Lawrence znowu. Palaois teraz tam będzie starał się powalczyć, no i Palaois fauluje niestety. Za Koreę wejdzie sobie Adli. No i będzie to rzut rożny. Jakby nikt Połów się tam tak naprawdę nie rzucił po tę piłkę, to już by było jeden jeden. Ale tam dał radę dobiec do tej piłki. Teraz Adli traci piłkę niestety. Kejok mu zabiera tą piłkę tam. I będzie to auto oczywiście dla Macieja Holandii. O nie, złe podanie do Josephsona. Dobra, Josephson wy, yy, wycofuje do Forsytha. Keok odbiera piłkę mu yy, zawodnik Macieja Holandii. Teraz Firmino prosto do, do Joe'a Allena. Nie wiem, czy on ma na imię Joe, ale tak mi się coś wydaje. I proszę Państwa, rzut rożny jeszcze na sam koniec tego spotkania. Już raczej kolejnej akcji bramkowej dla Derby County tutaj już raczej nie będzie. No i kolejna ak-, kolejny rzut rożny. No już myślę, że tak po tym rzucie rożnym już raczej się to spotkanie zakończy po prostu. No ale Miguel Veloso teraz zaata-, zaatakował Jadli! dwa zero od poprzeczki. Piękna akcja. Obejrzyjmy nawet, jak to wpadło. Adli tam się zakręcił. Prosto pod poprzeczkę. W sumie to od poprzeczki się odbiło i wpadło do bramki. Więc już jesteśmy po pierwszym meczu, a teraz czeka nas, z tego co wiem, jeden z ważniejszych meczów. W sumie to, czy przegramy, czy wygramy, raczej powinniśmy przejść dalej, nawet tutaj zobaczę. Nawet jeżeli przegramy, no to Napoli będzie miało cztery punkty, Eindhoven raczej też, więc no raczej też tak przejdziemy. Wezmę sobie jeszcze tutaj tylko fitness coacha. I czy jest ktoś ciekawy do naszego składu, który mógłby się przydać? No Kucka jest, co prawda. Ale nie wiem, czy Kuckę się opłaca kupować. Hmm. O, Limoina już wraca powoli do składu. My teraz sobie użyjemy fitness coacha. Pójdzie on do Matta Smitha. Okej.
To się tutaj udało. Wszystko się nagrywa, wszystko się nagrywa. I spotkanie z Napoli. Tutaj mamy także Polaka, ponieważ mamy tutaj Mereta, Hysaja, Koulibaly, Manolasa, Di Lorenzo, Insigne, Zielińskiego, Mertensa, yy, Ruiza, Politano oraz Osimhena. Yy, mój skład już dawno widzieliście, więc już tutaj nawet nie będę czytał. Jak zawsze ogólnie, skoro nagrywam na telefonie, to sobie leżę na łóżku albo przy łóżku. Jest różnie. Mamy, mam nadzieję, że to spotkanie wygram, chociaż tak naprawdę wszystko się tutaj może wydarzyć. Insigne. Mertens teraz tutaj łapie piłkę. Podanie. Miguel Veloso faulowany! I to bardzo mocno faulowany. Jak Haby. Teraz tutaj górą. Podanie Allena do Roberto Firmino. Roberto Firmino jeden zero! Od razu pokonał bramkarza Napoli, który nie pamiętam jak on się nazywał. Jak zawsze. Czytam składy, ale nie pamiętam. Mm, tutaj Fabian Ruiz. Di Lorenzo. Fabian Ruiz z powrotem. Zieliński. Limojne łapie piłkę po błędzie Zielińskiego. Firmino. Prosto do Bukayo Saki. Bukayo Saka prosto wysunięcie do Roberto Firmino. Niestety Manola sam odbiera piłkę. Osimhen. Teraz Insigne prosto do Politano. No i Thorgan Hazard tam faulował. To będzie żółta kartka dla Thorgana Hazarda. Nie wiem, czy to nawet nie jest żółta kartka pierwsza w tym sezonie. W ogóle dla Macieja Holandii, ale nie wiem, czy już Palois jednej nie miał. I teraz podanie prosto pod nogi Roberto Firmino. Firmino zaczyna wbiegać powoli w pole karne. O, tam miał być sfaulowany, ale podanie górą do Limojne. Limojne tutaj atakuje. O, niestety tam odebrali mu piłkę. Osimhen. Diakhaby, Mertens. Mertens tam miał być faulowany z tego co widziałem. Fabian Ruiz, no ale Limojne go fauluje. Tutaj nie będzie żółtego ani czerwonego kartonika. Teraz Bukayo Saka. Do, prosto pod nogi Roberto Firmino. Firmino! Firmino powoli wychodzi na jeden, jeden na jednego z bramkarzem, no ale zmarnował tę sytuację. Mógł od razu strzelić. Co prawda tam... O, Meret się ten bramkarz nazywał. Ponieważ mógł on, mógł on od razu strzelić, ale chciał po prostu pokonać bramkarza górą.
Co mu się ostatecznie nie udało. No i niestety piłka w rękach Mereta, ale Meret ma żółtą kartkę za złapanie piłki mm, poza polem karnym. Teraz Palaois będzie strzelał rzut wolny! Niestety obroniony przez Mereta. A było już pięknie. Pereira tam już miał też dobiec. Więc możemy powoli wprowadzić sobie jakieś zmiany w składzie. Myślę, że można odrobinę oszczędzać nawet yy, zawodnika Limojne po kontuzji, więc niech wejdzie może za niego Adli, tutaj John Toral, niech sobie wejdzie. I to jak na razie w sumie tyle. Zostawmy jak na razie więcej zmian. Ostatnią zmianę sobie zostawimy na później. Allen, Adli, Firmino. Allen z powrotem zabrał mu piłkę Kalidou Koulibaly. O ile dobrze mówię. No i tam Mertens miał być faulowany. Przeskoczył y, nad przeciwnikiem Diakhaby. Podaje prosto do Chrisa Mertensa. Miało to być oczywiście podanie do Adliego. Hazard. Diakhaby, no i tam Nick Pope. No, będzie żółta kartka za wyjście za pole karne. Adli. Podanie do Torgana Hazarda. Niestety Kalidou Koulibaly odbiera piłkę. Di Lorenzo. Politano atakuje teraz. Mógł to tam być błąd Palaoisa, jeżeli by tam zaatakował. No i tam obok bramki piłka ostatecznie ląduje. Może niech właśnie za Torgana Hazarda sobie wejdzie Malacja. Teraz podanie do Chrisa Mertensa, który został właśnie sfaulowany przez chyba Adliego. Tak, Adli dostaje żółtą kartkę. W tym meczu jakoś chyba najwięcej żółtych kartek padło jak na razie w tym sezonie. Piłka prosto w ręce Nicka Pope'a. Oczywiście podanie górą. Prosto pod nogi Kalidou Koulibaly'ego, ale Bukayo Saka. Bukayo Saka prosto pod nogi Roberto Firmino. Firmino niestety tam miał właśnie, mógł teraz stracić piłkę Chris Mertens. No i Allen traci niestety piłkę. Osimhen teraz tutaj atakuje Pereira. Będzie walczył tam z Insigne, no i Insigne też tak ma dalej piłkę Zieliński. Fabian Ruiz. I tam faulowany przez nie wiem w sumie kogo. To był chyba nawet Toral. Bardzo możliwe. No i nad bramką strzał niestety nieudany. Nick Pope wybija piłkę. Podanie do Malacji. Malacja górą prosto do Roberto Firmino. Firmino! Niestety nie udało mu się zabrać piłki Meretowi.
Podanie prosto pod nogi Allena. Proszę Państwa, Allen biegnie z piłką. Będzie wchodził właśnie w pole karne. Allen! dwa zero! dziewięćdziesiąta minuta spotkania. Allen strzela bramkę na dwa zero. Piękna akcja. Myślę, że to spotkanie z Blackburnem jeszcze możemy tutaj zmieścić. No i ostatecznie wychodzimy z grupy. Aż nawet y, sprawdzę, czy tutaj nie ma kogoś, kogo byśmy mogli zakupić do naszego składu. No nie ma za bardzo jak na razie tutaj ciekawych osób. W sensie piłkarzy. O, tutaj Dest jest nawet ok, ale Dest raczej tutaj nie będziemy kupowali jak na razie. I kogo będziemy mieli w Lidze Mistrzów? Będziemy grali w Lidze Mistrzów z Getafe. Okej. Okay. Później tutaj będzie jeszcze też Brązka. Okej, dobra. I teraz sobie zagramy z Blackburnem. Tutaj muszę przejść. No i można zagrać właśnie z tym Blackburnem sobie jeszcze ten meczek. Można tutaj go wcisnąć do tego filmu jeszcze. Mm. Dobra, zaczyna Allen, podanie do Lemoine, podanie do Firmino, od razu podanie do Allena. Taktyczna zagrywka zawsze na początek meczu i teraz Bukayo Saka. Kiedy on ostatnio coś miał tutaj, jakąś akcję, niestety ją zmarnował teraz. Thorgan Hazard będzie tam wybijał piłkę do środka boiska. Lemoine, Lemoine, proszę Państwa, do Miguela Veloso. Niestety będzie to yy, kończył bramkarz. Żółta kartka dla Veloso. Evans, Pedro Leon, Miguel Veloso. No i podanie prosto do Roberto Firmino, tam w dodatku nie było spalonego. No i proszę Państwa, Firmino jeden zero z Blackburnem. Jak na razie w Lidze Krajowej bardzo dobrze nam idzie. Co prawda te inne kluby tutaj są z różnych krajów, no ale ja też aż tak nazywam Ligą Krajową. I teraz Joe Allen miał być tam faulowany, no i został ostatecznie sfaulowany. Będzie to czerwona kartka dla Adaba, Adara Bioyo. Dobra, coraz trudniejsze te nazwiska rzeczywiście są. No trochę za wysoko niestety. Ale Blackburn jest osłabiony tym, że gra w dziesięciu. Walton teraz wybija piłkę.
No to właśnie grają w dziesięciu, to po pierwsze, a po drugie jeszcze przegrywają z nami jeden zero, a więc są oni bardzo osłabieni. Podanie prosto do Allena, niestety Williams tam odbiera piłkę, Evans. Veloso teraz musi ostrożniej grać. A propos właśnie ostrożności, prawie sfaulował przeciwnika. Diakhaby tutaj także bardzo mocno atakuje. No i Palaois ostatecznie tam przewraca przeciwnika, ale nie ma żadnego rzutu wolnego ani mm, żółtego kartonika. No i teraz Allen. Allen będzie wbiegał w pole karne! I Miguel Veloso dobitka. No i nad bramką niestety przestrzelił. Veloso niestety przestrzelił. Jest Palaois, prosto do Allena. Firmino, Torgan Hazard teraz będzie tam starał się dobiec po piłkę, co mu się oczywiście udało i proszę Państwa teraz nad bramką. No myślał, że wyjdzie oczywiście do niego bramkarz i chciał nad nim przerzucić piłkę. Muszę aż zobaczyć nawet y, tą powtórkę. No i niestety nad bramką, nad poprzeczką już dawno by mogło być dwa zero, nawet trzy zero. Ale niestety te akcje piękne zazwyczaj kończyły się po prostu autem. No i niestety tam Welton, czy tam Walton, nie wiem, yy, biegł prosto pod nogi Macieja Jończyka. No i niestety Pedro Leon zrobił błąd. I to poważny błąd. No i tutaj yy, Walton, piękna akcja by z tego mogła być. Pedro Leon mógłby tam strzelić z tego bramkę. Miguel Veloso, no traci piłkę, więc no. Dobra, uwaga. Patrzymy, czy tutaj nie ma żadnych zmian do zrobienia i przydałyby się w sumie jakieś zmiany. Moglibyśmy tutaj wsadzić w sumie Koreję. Oraz tutaj można wsadzić Johna Torala. Aby oni także troszeczkę zagrali. Teraz Szampan. Armstrong walczy z Miguelem Veloso. Teraz tam Pereira wszedł po piłkę. Limoine. No i za mocno chyba podał. Albo i nie, bo John Toral dalej ma tutaj piłkę. Teraz Roberto Firmino jest na spalonym.
Będzie out dla Nicka Pope'a, z tego co widzę. Za Lemoyne niech sobie wejdzie Adli, teraz Nick Pope tutaj będzie wybijał piłkę akurat prosto do Adliego. Teraz tutaj Miguel Veloso chciał właśnie tam zawalczyć o piłkę. Ostatecznie piłka kończy u Palaoisa, ale Roberto Firmino teraz atakuje. Teraz podanie do Johna Torala, tam powinien być chyba nawet spalony. No i Toral! Będzie to rzut rożny jeszcze, ponieważ niestety piłka odbija się od bramkarza. No i Allen obok bramki, ale pięknie. Walton teraz będzie wybijał piłkę. Correia. Może bardziej górą Veloso powinien podać. I tak właśnie zrobił teraz Allen. Tam zawalczył niestety z Williamsem i to się skończyło wygraną dla Williamsa. Dostał prosto w głowę i Correia, i ktoś jeszcze. I Veloso oczywiście. Podanie do Adliego. Veloso. No i dwa zero po strzale Roberto Firmino. To już raczej jest wygrana. Nie wyobrażam sobie raczej, żeby Blackburn tutaj strzelił już te dwie czy tam trzy bramki, aby wygrać. Teraz Gallagher. Johnson. Toral. Johnson z powrotem. Pereira, Williams. O! Ale dostał prosto w czachę. Teraz Thorgan Hazard prosto do Roberta Firmino. Tutaj może wyjść z tego jeszcze jedna ładna akcja. No ale niestety Trybul tam zabrał im piłkę, że tak powiem po prostu. John Toral jeszcze teraz będzie wybijał z autu prosto do Roberto Firmino. Jeszcze tam Miguel Veloso może troszeczkę zawalczyć, tam Trybul, Evans. No i to by było na tyle z tego filmu. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę, wbić na serwer Discord. Przypominam, że może będzie w opisie, więc siema.